Związku z wojnami rozsianymi po całym świecie coraz więcej ludzi potrzebuje pomocy. Z odsieczą przychodzą osoby działające w organizacjach humanitarnych. dziewiętnastego sierpnia obchodzą oni swoje święto – Światowy Dzień Pomocy Humanitarnej.
Dwa tygodnie temu fundacja wysłała kontener z pomocą humanitarną na Madagaskar, a dzisiaj właśnie przygotowujemy kolejny sprzęt. Będziemy wysyłać go do, do Wilna.
Takie wsparcie z założenia nie powinno trwać długo. Jeżeli przekroczy cztery miesiące, to wówczas jest to już pomoc rozwojowa. Pomaganie tym najbardziej potrzebującym może przybrać różne formy, zarówno na miejscu, jak i poza granicami kraju.
Na miejscu mamy sporo pracy, brakuje nam rąk do pracy. Natomiast żeby wyjechać na misję, trzeba być lekarzem, pielęgniarką, ratownikiem medycznym.
Każdy chętny może zgłosić się do fundacji przez cały rok. Zbyt mało wolontariuszy to jednak nie jedyny problem.
Największe wyzwania w udzielaniu pomocy humanitarnej to jest przede wszystkim dostęp. Dostęp organizacji pomocowych do osób potrzebujących pomocy, bo widzimy dzisiaj to bardzo wyraźnie w strefie Gazy.
Zwykle najdroższy jest transport. My korzystamy z darmowego transportu, czasem udaje nam się wysłać jakieś rzeczy z polskimi żołnierzami.
Jeszcze trzy lata temu największy wkład pieniężny w pomoc humanitarną na świecie miały Stany Zjednoczone, Niemcy oraz pozostałe kraje Wspólnoty Europejskiej. Sytuacja zmieniła się w tym roku. Na gorsze.
Decyzja Donalda Trumpa z początku tego roku o ograniczeniu o osiemdziesiąt procent pomocy międzynarodowej na całym świecie.
Przez ostatnie cięcia ze strony Stanów Zjednoczonych wiele organizacji musiało zamknąć swoje oddziały również w Polsce.
Pomimo utrudnień, Polska w przeciągu ostatnich dwóch lat zwiększyła swoją pomoc dla Palestyńczyków. Światowy Dzień Pomocy Humanitarnej obchodzony jest dziewiętnastego sierpnia, ponieważ to właśnie wtedy, dwadzieścia dwa lata temu, dwudziestu dwóch wolontariuszy zginęło w zamachu bombowym na siedzibę Organizacji Narodów Zjednoczonych w Bagdadzie. Julia Zygmunt, Puls Dnia.